Ostatni rozdział na naszej liście, czyli pogoda. Jakub Jezus po restauracji. Zdarzy się, kiedy w pogodzie możemy zobaczyć Jezusa. Ta pogoda jest teraz oczywiście zachmurzenie w Sanoku. Takie coś możemy zobaczyć na niebie, kwiatach oraz drugim przyborzu. Mamy takie coś i mamy z naszej anteny satelitarnej komin. I tak możemy spodziewać się dzisiejszej pogody, taka nieczysta. Ale pogoda w naszym rozchmurzeniu to będzie, no dobra. A więc ten odcinek by był na tyle. Dziękuję za słuchanie naszej audycji radiowej i telewizyjnej. Nadajemy pirackie radiostacje 101,7 FM w Krośnie. Przepraszam, w Sanoku. Drugi po radiu. Koniec.